Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Prezentowałem już takie małe nagranie odnośnie serii czy pierwszych dwóch tomach cyklu Radiant Black od wydawnictwa Image w oryginale, w Polsce Non Stop Comics i zacząłem od tego, że to ma być część Massiveverse. Przy czym Massiveverse dopiero pojawił się ten termin na tomie numer dwa. Powiedziałem, że mi się to podoba, że to jest fajny cykl i intrygujący. Więc jeżeli mamy Massiveverse, to warto zajrzeć sobie na tytuł Rogue Sun. Tom pierwszy i tutaj, jak widzicie, też jest Massiveverse. Wydawnictwo Non Stop Comics, Image w oryginale, widzicie zapewne. Tom pierwszy, Kataklizm. Cóż ja mógłbym najprościej powiedzieć o tym tomie? Że jest fajny. Podobał mi się. Jest klimatyczny. I teraz tak, czy coś więcej? No dobra, coś więcej. Zacznijmy od tego, że w pewnym sensie troszeczkę ten komiks przypomina Radiant Blacka, czyli śledzimy początki kariery naszego superbohatera, tym razem Rogue Suna. Ale nie do końca to jest takie oczywiste, ponieważ, hmm, jak to powiedzieć, żeby za dużo nie powiedzieć? To jest tak, o, to jest dobry początek. Kiedy rycerz upadnie, syn powstanie. Właśnie, bo mamy bohatera ustanowionego w tym świecie. Mamy e, Rogue Suna, który walczy z różnymi przestępcami, ma swoją galerię superłotrów, jest już, działa już od dłuższego czasu, no ale niestety pojawiają się problemy. No i problem pojawia, pojawia się taki, że tutaj walczy z superłotrem, no i pechowo dla niego no nie udaje mu się. Jak mu się nie udaje, no to jest sytuacja komplika- skomplikowana. Okazuje się, że ma syna, nasz główny bohater z poprzedniego małżeństwa, który generalnie nie przepada za ojcem, tak delikatnie mówiąc, ponieważ ojciec go zostawił. Przypadkiem okazuje się, że... Znaczy, no, przypadkiem. Okazuje się, że po pierwsze miał drugą rodzinę, nową rodzinę po pozostawieniu go i, i matki naszego głównego bohatera, miał drugą rodzinę i tam jest odczytany testament i dziwnym trafem sprzęt, nie wiem jak to nazwać, nie pamiętam jak to było określone, możliwości, kamień słoneczny właśnie, kamień słoneczny, który umożliwia uzyskanie supermocy, bycie tym bohaterem, moce, kostium, wszystko, zostaje dziwnym trafem w testamencie przekazane właśnie jemu. Co jest mocno, mocno, mocno zdziwione. Dylan jest mocno zaskoczony. Żeby było, żeby to nie było wszystko, to oprócz tego, że dostaje tą moc, to w jakiś dziwny sposób, magiczny sposób razem z kostiumem pojawia się jeszcze jego ojciec. Wyobrażenie, nazwijmy to coś jak projekcja. Takie rzeczy czasem bywają w Supermanie. No i tu nasz Dylan musi się uczyć bycia superbohaterem, rozwiązać swoje pierwsze sprawy, nawiązać kontakt. No i cały nasz komiks opiera się w zasadzie na takim, takiej nauce, takim rozpoznawaniu tego, tej supermocy, tego swojego dziedzictwa w pewnym sensie, ale także dowiadujemy się troszeczkę więcej o poprzednik, o poprzedniku Dylana, czyli o pierwotnym Rogue Sunie, i powiedziałbym, że tu są bardzo, bardzo fajnie przedstawione cienie bohaterstwa, czyli że bycie bohaterem wiąże się z pewnymi problemami, z pewnymi konsekwencjami, utrudnieniami w życiu i nie każdy sobie z tym radzi, są pewne problemy. Mało tego, tu jest jeszcze bardzo fajnie pokazana relacja, czy takie zaplecze, bym powiedział, Rogue Suna jako takiego, czyli jak on walczył z tymi różnymi potworami, z tymi różnymi złoczyńcami, co tam się działo i tak dalej. Więc to jest naprawdę fajnie przedstawione. Po prostu ma swoją galerię superłotrów. No, dzia- Rogue Sun działał od dłuższego czasu. To jest po prostu następca Legacy Hero. Jest w komiksie kilka fajnych, naprawdę fajnych zaskoczeń i zwrotów akcji. Oczywiście ich wam nie powiem, bo to nie o to chodzi. I co najważniejsze, jest ta narracja prowadzona w taki sposób, że ja jestem ciekawy, co pójdzie dalej. Jak to pójdzie dalej. Tym bardziej, że komiks jest napisany także sprawnie, jeżeli chodzi o tą stronę obyczajową, cywilną naszego bohatera. Czyli oprócz supermocy, superprzestępców, czarów, marów, laserów, lotów i tak dalej, mamy też tą właśnie sytuację z wątkami obyczajowymi. To jest nastolatek, chodzi do szkoły, ma pewne problemy, troszeczkę taki bunt nastolatka, bym powiedział, młodego dorosłego. Więc to jest fajnie przedstawione i no cóż, generalnie polecam. Jedyna rzecz, którą się zastanawiam, to jeszcze nie wyłapałem powiązania z Radiant Blackiem, czyli to jest jeden świat prawdopodobnie, ale na razie na przełomie tych trzech tomów nie ma między nimi interakcji. Pewnie kiedyś będzie. I są pewne podobieństwa, czyli tutaj zaczynamy z nowym bohaterem, tu też zaczynamy z nowym bohaterem, tu mamy jakiś magiczny przedmiot, nazwijmy to, który umożliwia te umiejętności, tutaj też, ale to jest takie fajne, odświeżające superhero. Odświeżające. Czyli uczymy się nowego. Razem z Dylanem uczymy się o, tego, o tym świecie, o tych zasadach, o tych przeciwnikach.
O tych sojusznikach. To wszystko poznajemy, poznajemy konsekwencje bycia bohaterem. Bardzo fajnie to ujęte zostało. Postacie, które przewijają się, te drugoplanowe, też nie są takie oczywiste, nie są jednoznacznie dobre, jednoznacznie złe, więc to mi się też bardzo podoba i ogólnie rzecz biorąc jest bardzo, bardzo ciekawie. Warstwa graficzna jest w porządku, właściwa, dynamiczna i jest co czytać. Dlatego ja polecam. Polecam w ogóle całość na razie tego cyklu Massiveverse'a. Tak się prezentują te pierwsze trzy tomiki. Wydawnictwo Non Stop Comics to jest naprawdę solidny komiks superbohaterski. Jak macie dość D C i Marvela, a ch-, lubicie superhero hero i chcecie coś poczytać, jeżeli faktycznie tęsknicie za Invincible, niezwyciężonym, przeczytaliście całość i chcielibyście coś więcej ze świata Image superbohaterskiego, to jest tom komiks właściwy dla Was. Dziękuję za uwagę. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.